Co roku w Polsce podczas sezonu letniego ginie kilkaset osób. Tylko w tym roku od kwietnia odnotowano już sto trzydzieści utonięć. Ale tym tragediom można zapobiec. Tak uważają nauczyciele pływania z term maltańskich. W piątek dwudziestego czerwca dołączyli do światowego bicia rekordu Guinnessa w ilości osób, które w tym samym czasie uczą się pływać. To część akcji zapoczątkowanej przez Amerykanów. Punktualnie o ósmej rano czasu nowojorskiego na całym świecie rozpoczyna się największa lekcja pływania, choć bicie rekordów wcale nie jest tutaj najważniejsze.
Przede wszystkim liczy się idea, czyli uświadomienie, no chyba rodzicom przede wszystkim, ale także wszystkim ludziom, jak ważna jest umiejętność nauki pływania, jak bardzo to praktyczna umiejętność. Wiadomo, brawura, głupota ludzka to jest ta najczęstsza przyczyna tragedii w wodzie. Natomiast jeśli już dojdzie do takiej sytuacji, często nie z naszej nawet winy, to pomoże nam wtedy właśnie umiejętność pływania. Pomoże nam, ale być może my pomożemy naszym najbliższym. Uratujemy komuś życie i to jakby najważniejsza idea tej akcji. Wiadomo, że gdy uczymy się pływać, musimy pokonać w pierwszej kolejności takie dwa podstawowe lęki, czyli chlapiąca woda, kapiąca nam na oczy, na twarz, a potem już samo zanurzenie twarzy. Stąd dużo dzisiaj zabaw właśnie z przyrządami, które podrzucamy, którymi uderzamy o wodę, żeby one chlapały, żeby leciała woda na nasze oczy, żebyśmy przyzwyczajali się do wody.
Teraz pływamy grzbietem.
Co ci sprawia największą trudność, a największą frajdę co ci sprawia w pływaniu?
No, frajdy tak, że jestem cały mokry, a trudność, że e, muszę właśnie na długo wstrzymać oddech.
Dlaczego pływanie jest takie ważne, jeśli chodzi właśnie o dzieci?
Bardzo rozwija dziecko, rozwój cały psychoruchowy, bardzo polecam od samych początków dni.
Komfort psychiczny daje i takie poczucie no, bezpieczeństwa, że te dzieci się nie utopią.
I chlapiemy mocno na sąsiadów. Jak najmocniej potrafimy.